Dobra.
Ej, tu się łatwo ten deino łowi te ryby.
Streamek odpalony.
Zobaczysz, co będzie. O, zrespiła się kolejna ryba.
Zobaczymy, co będzie, jak urosnę, tak?
Czekaj.
Dobra, jedziemy po tamę.
Dobra.
Co tutaj mówi mi?
Flix, widzisz mój nick?
A.
Nie widzę.
Dobra, to czekaj, bo ja obecnie poluję na rybę.
Okej.
Gdzie ja jestem przy tamie, gdzie wy jesteście?
E, idź, e, zobacz, bo są dwie kreski upolowałam.
Ej, dobra, w którą stronę jesteście od tamy? Lewo czy prawo?
Ja jestem dosłownie na tamie.
Lewo.
Dobra, to idę. O Jezu, trzeba wyjść z tamy. <coughs>
Zamówiłem swojej chrześnicy fajny prezent na święta. Takie instrumenty.
Jaki? Co jej kupiłeś? O, cute.
No.
Ile chrześnica ma lat?
Rok.
Uroczek. Cymbałki kup.
O.
Rodzice będą zachwyceni.
Tam są cymbałki, bębenek.
<laughs> O Jezu, o Jezu, nienawidzą cię.
Nie, ale jej mama zaproponowała, żebym to kupił.
O, o, ojoj.
Dobra, jestem na tamie.
Weźcie powężcie, kurwa, leniwe dupy, tam macie kreski. Upolowałam wam rybę i wy jej nie wiecie. No, cholera jasna.
Jakie kreski?
No kreski równa się takie...
Ja tam nic nie widzę, żadnych kresek.
Kurde. Chyba na stamina.
Ja jestem po lewej stronie tamy, jak coś.
Muszę wywalić z YouTube'a, z mojego tego. Eee, Tylko jak ja czat tu włączę na O B S-ie?
Jesteście bardziej po środku tamy, czy...
Poczekaj, bo ja poluję na tą pierdoloną rybę. Sorry za słownictwo, ale...
A, czyli ty w wodzie.
Tak. Tak. No kurde, co tak uciekasz? Jezus Maria.
Czekaj, może ci pomogę.
Nie, bo mnie nie znajdziesz, bo nie widzisz mojego niku. A ja nawet nie wiem, gdzie jestem, po prostu śledzę rybę jedną.
A.
Cały czas się podgryzam, bo mi się stamina skończyła.
To ja będę po prostu sobie szedł. Ja po prostu siedzę po lewej stronie tamy, nie?
Wiesz co, wyślę wam kordy po prostu.
Dobra, ja wbijam do wody.
Wysłałam kordy. Jak ktoś tu do mnie przyjdzie, będę wdzięczna.
Czekaj, to ja może się postaram, bo już w wodzie jestem. Eee, koordynaty. Muszę... Ty ty kordy masz tutaj. Mm.
No wysłałam na czat tutaj na rozmowie, jakby. Mi się zaraz też tlen skończy, więc ja się muszę zaraz wynurzyć.
Mhm.
No potrzebuję, żeby ktoś mi zabił tą pieprzoną rybę.
Kacprix, płyniesz?
Tak, tylko muszę wczytać kordy, a mi internet cholernie wolno jakoś dzisiaj płynie.
Ja... Dobra. Jeszcze raz gdzie wy jesteście?
Masz kordy na...
Jezus Maria. Kur...
Nie mogę <laughs> ryby upolować.
A, upolowałam ją.
A to ty jesteś w ogóle...
Ja jestem przy samej tamie.
Niedaleko jesteś.
Już do was płynę.
A ty jesteś na przeciwległym brzegu.
Tak, ale już płynę do was. Już mam rybkę.
Dobra, to nie będę się jakoś ruszał. Specjalnie. To ja wracam pod tamę w takim razie. O, Fri.xid, chyba cię widziałem.
Może, ja pod wodą jestem.
No właśnie widziałem, jak coś włazi pod wodę.
No, coś wlazło do wody właśnie.
O, widzę cię, Wio.
Ja się... Ja aktualnie się...
No tam gdzieś powinna być jeszcze druga ryba, bo, bo też złowiłam. Gdzieś tam właśnie, gdzie wy jesteście.
Żaba. Aha, zniknęła. A nie, jest.
O, żabę zjadłem.
Chodźcie do mnie.
Idę.
Ja idę łowić ryby na razie.
Ole, widzę
A to chodź,
Żeby
dużo rybę, widzę dużo rybę.
bo ja mam.
Widzę tego bydlaka wielkiego.
No ja mam właśnie upolowane dwie.
Dobra, to wypłyniecie w stronę tamy.
No wysłałam kordy, gdzie jestem.
No to nie idziesz w stronę tamy, tylko w drugą stronę.
Kuźwa, weź to upoluj. Gdzieś znika.
No się naganiałam trochę za tymi rybami, nie?
Kuźwa. I chuj po staminie. Przy mnie pływa ryba.
Czekaj, gdzie ty byłaś?
Wysłałam kordy.
Wiem, że wysłałeś kordy, tylko teraz patrzę. Okej.
Przy tamie po lewej stronie.
No nie jesteś przy tamie po lewej stronie, tylko chyba, że wysłałeś jakieś nowe.
No.
O, ja idę sobie rybkę złowić, by the way.
Ale jest większa ode mnie i się nie da złowić.
Jestem przy tamie. Rick, chodź, tu mam ryby.
Dobra, idę do ciebie.
O panie, żeś się nałapała trochę.
Mm.
Ta ryba większa od ciebie.
No.
O, w mordę, ale bydle.
Twój też niczego sobie. Dobra, czas staminę zregenerować. Rozgrywka deino jest nudna dosyć.
No, jak wyjdziesz z wody.
No, jak jest się małym deino, to tak.
Jak wyjdziesz z wody, to się robi ciężko.
Też trzynaście osób na serwerze jest.
A w wodzie to...
I wszyscy pewnie na Soul Plainsach.
Tak.
Ej, a mięsożercy nie mogą jeść ryb, nie? W sensie...
Mogą.
Mogą? Taki raptor ci zje rybę?
Mhm. Jak jest głodny, to...
Dobra. Dałem sobie widok. W ogóle zajebiście.
Ej, a ja wam nie wysyłałam. Nie wysłałam wam. Ja sobie napiję wody. Ty tego deino zamęczysz.
Ja?
No a kto pływa cały czas?
Mi się regeneruje cały czas stamina. Nie tykać mi tych małych ryb po połapach.
Małe ryby to ja sobie sam złowię.
Hmm.
Ej, ale ten deino wolno rośnie.
Mm.
On tak zawsze normalnie wolno rośnie, czy...
Szczerze, na oficjalach mi się wydaje, że on nawet szybciej rośnie, rośnie niż tu.
To ja zakończę transmisję, ustawię sobie wszystko tak jak trzeba. I odpalę.
No, ale zapisz sobie tą transmisję, bo chcę zapisać jeden fragment. Zrobić.